Tytani Wejherowo odnieśli pierwsze zwycięstwo przed własną publicznością w obecnym sezonie pierwszej ligi piłki ręcznej w niedzielę. Pokonali na własnym boisku Sambor Latocha Agropom Tczew trzydzieści pięć do trzydziestu dwóch.
Spotkania Tytanów z Samborem Latocha Agropom Tczew tradycyjnie obfitują w wiele emocji, których nie zabrakło i w niedzielę.
Bilans mamy na plus, aczkolwiek gra się nam bardzo ciężko zawsze z Tczewem. Dla przykładu w zeszłym sezonie po karnych u siebie, a na wyjeździe na trzy sekundy przed końcem mógł być też remis i karny, ale bramkarz nasz obronił sytuację sam na sam i wygraliśmy jedną bramką. Także tak jak wielokrotnie powtarzamy, to co pokazuje tabela, czy nigdy nie odzwierciedla tutaj. Jak tylko podejdziemy troszkę źle do meczu, źle w głowach to poukładamy, każdy z każdym. Naprawdę ja wiem, że to tak brzmi górnolotnie, że gdzieś sobie to tak yy, dziwnie ubieramy, ale tak to wygląda. Każdy z każdym, jeżeli zlekceważy się przeciwnika, nie, na, nie nastawi się na, na mecz, to naprawdę tu każdy, każdy przeciwnik jest wartościowy. W Tczewie też są bardzo fajni zawodnicy.
Którzy od samego początku spotkania zaczęli stawiać bardzo wysoko poprzeczkę wejherowskim szczypiornistom. Ci na szczęście przełamali złą passę i osiągnęli pierwsze w sezonie zwycięstwo u siebie trzydzieści pięć do trzydziestu dwóch.
Zmyliśmy w końcu troszkę tą hańbę. Zawsze na własnej hali staraliśmy się nie przegrywać spotkań. To było sporadycznie, a w tym sezonie rzeczywiście dopiero mecz z Tczewem mogliśmy podziękować kibicom za to, że mimo wszystko, że te mecze u nas nie układały się po naszej myśli. W końcu zwyciężyć. Nie było to łatwe zwycięstwo, ale cieszymy się, że mogliśmy w końcu nagrodzić kibiców, którzy licznie znowu pojawili się na trybunach.
Kibice na kolejne spotkanie Tytanów przed własną publicznością będą musieli chwilę poczekać, listopad jednak będzie dla nich wyjątkowo atrakcyjny.
To jakbyśmy tak chronologicznie poszli, to pierwszy meczyk teraz zagramy dwudziestego piątego w Kwidzynie z S M S-em o siedemnastej w sobotę. Później będziemy mieli przerwę tą no, świąteczną, nie są to święta, ale, ale świąteczna przerwa. Później będziemy mieli tak, tak naprawdę maraton meczów u siebie, dziewiątego, szesnastego i później dwudziestego trzeciego u siebie. Ze względu na to, że drużyna z Iławy poprosiła nas o zmianę gospodarza, mają problemy z halą i szesnastego zgodziliśmy się przenieść meczyk do nas. Czyli zagramy tak naprawdę trzy razy pod rząd w listopadzie przed własną publicznością.
Najpierw z drużyną z dolnej części tabeli M K S-em Czersk, następnie ze wspomnianym Jeziorkiem Iława, który obecnie zajmuje trzecią lokatę w tabeli i na koniec z dziesiątą ligową drużyną z Elbląga.